A ja będę to tłumaczyć, że on we mnie się pogubił. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi. Wiesz, jara mnie, tańczysz na stole, ale nie wziąłbym ciebie za żonę.
Myślę, co zrobimy wieczorem, a nie dla ciebie mam pierścionek. I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem w przeprosinach złożę życzenia urodzinowe, bo cię lubię trochę, kotek, a to niedobrze, bo mam słaby gust do kobiet, Boże. O, wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie.
I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Ty mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcesz.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi. A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Ona jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi. Pyta, czemu nie widzimy się częściej. I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi. Pyta, czemu nie zrobimy nic więcej.
A ja nie wiem, sam nie rozumiem sam siebie, mała to nie tak, to nie tak, że ja nie chcę. Po prostu na ostatnim piętrze mocniej wieje wiatr, on nie chce już przeziębień.
Mała to jest tak niezręczne, całe szczęście. Dużo rzeczy znika z deszczem, ale nie spadł jeszcze, więc się pierwszy nie odezwę. I nie ma mowy, że napiszę jej, że tęsknię, nawet jeśli tęsknię.
I nawet jak w tym momencie myślę, gdzie jesteś, wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie, i powiem ci dokładnie to, co chcę.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi. A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi. A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi. Jara mnie, jak tańczysz na stole, ale nie wziąłbym ciebie za żonę. Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek.
I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem. W przeprosinach ci życzenia złożę, bo cię lubię trochę, a to niedobrze, bo mam słaby gust do kobiet.
I mimo że wolę, gdy milczysz, to nie wytrzymujemy ciszy. W tym samym pokoju, w którym trzymam.
Smutek zapraszam nowe dziewczyny. Nie potrafię gadać z nimi, nie wiem, czy to wynik jest emocji, czy może ich brak. Co roku mi życzyli, bym nie zmienił się, a zmienił mnie świat. Wow, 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 wow.